A ja będę to tłumaczyć, że on pewnie cię pogubi. A ja znowu powiem mamie, że w końcu wyjdziesz na ludzi. A ja będę to tłumaczyć, że on pewnie cię pogubi. A ja znowu powiem mamie, że w końcu wyjdziesz na ludzi.
Wiesz, jaram jak tańczysz na stole, ale nie wziąłbym ciebie za żonę. Myślę, co zrobimy wieczorem, ale nie dla ciebie mam pierścionek. I mówiłem, że zadzwonię, że odpiszę potem. W przeprosinach złożę życzenia urodzinowe, bo cię lubię trochę, kotek, a to niedobrze, bo mam słaby głos do kobiet, Boże, a!
Wiem, jak działają słowa i wiem, co masz w głowie. I powiem ci dokładnie to, co chcesz. Gdy mówisz, że mnie kochasz, wiem, że to nie o mnie. Ty umiesz mi powiedzieć to, co chcesz.
A ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzi.
A ja będę to tłumaczyć, że on pewnie się pogubi.
A ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzi.
A ja znowu powiem mamie, że w końcu wyjdziesz na ludzi.
Będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzi.
A ja będę to tłumaczyć, że on pewnie się pogubi.
A ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzi.
A ja znowu powiem mamie, że w końcu wyjdziesz na ludzi.
Ona jest beauty, powtarza mi ciągle, że mnie lubi, pyta, czemu nie widzimy się częściej. I kiedy mówi, nie odrywam oczu od jej buzi, pyta, czemu nie zrobimy nic więcej. A ja nie wiem sam, nie rozumiem sam siebie, mała. To nie tak, że ja nie chcę, po prostu na ostatnim piętrze mocniej wieje wiatr. A ja nie chcę już przeziębień, mała. To jest tak, niezręczne, całe szczęście, dużo rzeczy znika z deszczem. Ale nie spadł jeszcze, więc się pierwszy nie odezwę. I nie ma mowy, że napiszę jej, że tęsknię, nawet jeśli tęsknię. I nawet jeśli w tym momencie myślę, gdzie jesteś.
Wiem, jak działają słowa i wiem, co masz w głowie. I powiem ci dokładnie to, co chcesz. Gdy mówisz, że mnie kochasz, wiem, że to nie o mnie. Ty umiesz mi powiedzieć to, co chcesz.
A ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzi.
A ja będę to tłumaczyć, że on pewnie się pogubi.
A ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzi.
A ja znowu powiem mamie, że w końcu wyjdziesz na ludzi.
A ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzi.
A ja będę to tłumaczyć, że on pewnie się pogubi.
A ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzi.
A ja znowu powiem mamie, że w końcu wyjdziesz na ludzi.
Jaram jak tańczy na stole, ale nie żebym ciebie za żonę. Myślę, co zrobimy wieczorem, ale nie dla ciebie mam pierścionek. I mówiłem, że zadzwonię, że odpiszę potem, w przeprosinach ci życzenia złożę. Bo cię lubię trochę, a to niedobrze, bo mam słaby gust do kobiet. I mimo, że wolę, gdy milczysz, to nie wytrzymujemy ciszy. W tym samym pokoju, w którym trzymam smutek, zapraszam nowe dziewczyny. Nie potrafię gadać z nimi, nie wiem, czy to wynik jest emocji, czy może ich brak. Co roku mi życzyli, bym nie zmienił się, a zmienił mnie świat.